Dziś wydam pieniądze, które za chwilę mogą zniknąć bez śladu. To nie jest żart. Właśnie podejmuję najgłupszą decyzję w mojej karierze, żebyś ty nie musiał tego robić. Wszyscy to widzimy. Internetowi cudotwórcy. Obiecują wolność, Lambo i życie bez szefa. Ale czy wiesz, co się dzieje, gdy przelejesz im kasę? Czy wiesz, co jest po drugiej stronie? Nikt tego rzetelnie nie sprawdza. Aż do teraz. Wchodzę w to. Kupię najgłośniejsze, najbardziej reklamowane kursy w Polsce i zrobię coś, czego nie robi nikt inny. Wyłączę myślenie. Będę wykonywał ich polecenia w stu procentach. Krok po kroku. Jak robot. Jeśli każą mi wstać o czwartej rano, wstanę. Jeśli każą zainwestować w dziwne krypto, zrobię to. Sprawdzimy, czy zrobią ze mnie milionera, czy zostanę z niczym. Ale jest jeden haczyk. To nie ja wybieram, w co właduję te pieniądze. To ty decydujesz. Sekcja komentarzy to twoje pole bitwy. Kto cię najbardziej irytuje? Kogo mam prześwietlić? Wpisuj ksywki, wklejaj linki. Komentarz z największą liczbą łapek w górę staje się moim pierwszym wyrokiem. Na każdy test wydamy taką samą sumę i poświęcimy tyle samo czasu. Napisz również, czy chcesz, abym część budżetu przeznaczył na taką serię, czy wolisz, bym te pieniądze wrzucił w inny biznes.